Witam wszystkich. Dzisiaj poruszamy trochę nietypowy temat, czyli wątki beatlesowskie w kultowym serialu Doktor Who. Nie znam nikogo, kto miałby większą wiedzę na temat doktora niż mój gość Dominik. Cześć.
Cześć, witaj. Chociaż z tą wiedzą to bym aż tak nie przesadzał. Są wielu, którzy wiedzą więcej niż ja.
No ale przynajmniej w moim kręgu znajomych.
Okej.
Teraz myślę, że możemy przejść do pierwszej kwestii, takiej dość fundamentalnej, czyli czy zdarzyło Ci się słuchać Beatlesów i czy masz jakąś opinię na ich temat?
Zdarzyło mi się, ponieważ jestem z wykształcenia filologiem angielskim. Podczas studiów musiałem siłą rzeczy dowiedzieć się bardzo wiele również o historii Wielkiej Brytanii. No Beatlesi są, jakby nie patrzeć, istotnym jej elementem. Oraz do tego na ćwiczeniach ze słuchania wielokrotnie miałem do czynienia również z piosenkami Beatlesów u pana profesora Niciei. Jeżeli nas słucha, to go pozdrawiam. Bardzo często lubił puszczać tam piosenki Beatlesów, których tekst musieliśmy uzupełniać. Oczywiście poza tym znałem też takie bardziej znane piosenki, jak na przykład Yesterday i kilka innych, ale większość poznałem właśnie podczas wspomnianych już wykładów. A czy ty znasz Doktora Who? Oglądałaś jakieś odcinki?
Jeżeli chodzi o Doktora Who, to widziałam kilka lub nawet kilkanaście odcinków. Oczywiście z Tennantem i tak zastanawiam się, dlaczego większość osób, które nie są zanurzone w tym uniwersum, kojarzy właśnie Tennanta jako tego doktora.
Ja bym powiedział, że chyba dlatego, że to jest taki chyba najbardziej popularny aktor z odtwórców głównej roli.
No tak, i też ma taką dość charakterystyczną urodę chyba.
Mhm, to prawda.
Jeżeli chodzi o te odcinki, to szczególnie zapadł mi w pamięć ten, o którym dzisiaj też rozmawialiśmy wcześniej, czyli ten, w którym przenoszą się z Ziemi na Księżyc, to znaczy przenoszą szpital z Ziemi na Księżyc i wywarł na mnie dobre wrażenie, ale muszę przyznać, że sporo też czytałam o tych starych, najstarszych odcinkach z lat 60. i zaintrygowały mnie i jestem ciekawa, jak to zniosło próbę czasu i czy te wszystkie technologiczne rzeczy budziłyby teraz śmiech i politowanie, czy jednak się bronią.
Oj, budziłyby wielkie politowanie, tym bardziej, że no to nawet to było efekty specjalne nawet w starych odcinkach, nawet na te czasy, kiedy one powstawały, to nie było nic szczególnego, więc zdecydowanie no, tego serialu raczej nie ogląda się dla dobrych efektów specjalnych. No współcześnie jest trochę lepiej, ale zdecydowanie efekty specjalne nie były jego mocną stroną.
Aha. A jeszcze mam pytanie co do tego pierwszego, bo mówiłeś, że puszczano ci na studiach te piosenki i czy masz jakiś uraz do tych utworów, które wtedy ci serwowano?
Tylko do jednego, bodajże 64. Nie jestem pewien, czy jest to tytuł. Taki jest tytuł tej piosenki?
When I'm 64.
When I'm 64. No, do tej piosenki mam uraz. No, było to trudne. Pan profesor ułożył naprawdę trudne ćwiczenie na jej podstawie. Do tej jednej piosenki mam wyraźny uraz.
Aha. A jeżeli chodzi o sam zespół, to podobają Ci się ich piosenki?
Tak, są całkiem ładne.
A jeżeli chodzi o kolejną kwestię, to już teraz przejdziemy do głównego tematu bardziej. Jakie było pierwsze Beatlesowskie odniesienie w serialu?
Był to drugi sezon, tam w późnych latach 60. Odcinek nazywał się The Chase i na samym początku doktor w swoim pojeździe, w swoim TARDISie montuje taki jakby ekran, montuje czy też naprawia, tego już dokładnie nie pamiętam, taki wielki ekran, za pomocą którego jest w stanie wyłapać dowolną transmisję w dowolnej czasoprzestrzeni i podłącza się do koncertu Beatlesów. I tam sobie ze swoimi towarzyszami przez kilka ładnych minut słuchają sobie piosenek, które grają Beatlesi. To było takie najbardziej pierwsze nawiązanie.
O, to całkiem urocze.
Całkiem fajne. To wtedy myślę, że później też pokazałem Ci kiedyś zdjęcie kolejnego wcielenia drugiego doktora, to już sam jego wygląd był ewidentnie mocno inspirowany Beatlesami.
Wyglądał jak McCartney praktycznie, znaczy jeśli chodzi o fryzurę.
Tak jest. No i też był bardzo muzykalny. Nie wiem, czy akurat było to nawiązanie celowe, drugi doktor był wyjątkowo muzykalnym wcieleniem.
Aha. To może rzeczywiście...
Być może również z tego powodu.
Może chodziło o odniesienie do McCartneya, bo McCartney jest bardzo wszechstronnym artystą, potrafi grać na wielu instrumentach, to może o to chodziło.
Niewykluczone. Ja mam teraz takie pytanie do ciebie, ponieważ generalnie całe przygody doktora opierają się na tym, że doktor różnych ludzi, właściwie we współczesnych seriach to są tylko głównie ludzie ze współczesnej Wielkiej Brytanii, ale ogólnie doktor zabiera ludzi z różnych światów, z różnych er do swojego pojazdu i podróżują w czasie i przestrzeni. Gdybyś dostała taką szansę podróży z doktorem, do jakiego momentu, że tak powiem, związanego z Beatlesami chciałabyś podróżować?
Przede wszystkim to jest bardzo trudny wybór, ponieważ wiadomo, że chciałoby się być i w Hamburgu na początku lat 60. i u Eda Sullivana, ale myślę, że gdybym miała wybrać jeden moment w historii, to byłaby to ich wyprawa do Indii w 68 roku, bo byli tam dość długo, od chyba lutego do kwietnia. I po pierwsze dlatego, że pojechała tam cała czwórka ze swoimi partnerkami, a trzeba wiedzieć, że nie tylko Beatlesi byli interesującymi osobami, ale ich dziewczyny także, na przykład Jane Asher, partnerka Paula, która była i jest do dzisiaj aktorką teatralną i pochodziła z domu, w którym kładziono ogromny nacisk na kulturę i sztukę, więc myślę, że fajnie by się z nią rozmawiało. Zresztą z całą paczką, która tam wtedy była. A po drugie, w Indiach Beatlesi napisali mnóstwo wspaniałych piosenek na mój ukochany biały album. Na przykład John napisał Sexy Sadie, George napisał Long, Long, Long albo Paul napisał Blackbird. I to byłoby fascynujące obserwować ich przy pracy. Więc myślę, że akurat tam chciałabym się przenieść.
Mhm. I już w rozszerzonym uniwersum było takie słuchowisko, w którym doktor właśnie zabiera jedną ze swoich towarzyszek, która akurat Beatlesów nie zna, ponieważ jest kosmitką. Zabiera ją, chce ją zabrać do przeszłości na jeden z koncertów Beatlesów, ale jak się okazuje, coś się stało i zamiast Beatlesów gra tam zupełnie inny zespół, a nikt nie wie, kim są Beatlesi. Oczywiście okazuje się, że to pewien kosmita namieszał w czasie i przestrzeni i jakby stworzył inny zespół, żeby jakby nakarmić się sławą tego nowego zespołu.
Aha.
Takie z tego typu przygody miał doktor.
To już się bałam, że powiesz, że zabrałem na koncert Stonesów jednak. <laughs>
Nie, akurat nie. Akurat ten zespół, który tam w tamtym słuchowisku zastąpił Beatlesów, jest zespół fikcyjny. Takiego zespołu naprawdę, naprawdę nie było.
Aha.
Jeszcze było też z kolei w książce, ponieważ również nawet powiedziałbym, że bardziej w rozszerzonym uniwersum doktor spotyka Beatlesów. Szósty doktor, który dowiaduje się, że niedługo się zregeneruje w kolejnego, to jakby koniec pewnego etapu w jego życiu, postanawia nauczyć się grać na gitarze i przypadkowo spotyka Beatlesów jeszcze całkowicie zanim byli sławni i z nimi tam sobie gra w domu.
Aha, a w jakich latach to było nagrywane? Ten sezon akurat.
Ten sezon z tym odcinkiem, o którym mówiłem wcześniej, The Chase, był z roku 65.
Aha.
Słuchowisko powstało, to słuchowisko, w którym ci kosmici zastępują Beatlesów, to jest dość słuchowisko samo w sobie dosyć nowe, ponieważ powstało w 2013 roku, na 50. rocznicę serialu. Było kilka takich właśnie, generalnie było kilka słuchowisk, które działo się w 63 roku, wtedy kiedy powstał właśnie pierwszy odcinek Doktora i tam powstało kilka tych przygód, których akcja działa się dokładnie w tym roku, między innymi właśnie ta.
Aha, ale to jest w ogóle też imponujące, że ten serial przez tyle lat się utrzymuje na rynku.
No, miał przerwę w latach 90., ponieważ w BBC był człowiek, jeden z producentów BBC, bardzo, bardzo tego serialu nie lubił i doprowadził do skasowania go, ale w 2005 wrócił. No i do tej pory jest, chociaż obecny scenarzysta jest na tyle kiepski, że robi wszystko, żeby serial przestał istnieć, no ale to jest inna sprawa.
Ale to jest zamierzone działanie, czy tak mu wychodzi?
Nie, po prostu jego kompletny brak talentu.
Aha. <laughs> To może zostawmy ten smutny temat i zapytam Cię o kolejną rzecz, czyli dlaczego twórcy Doktora Who zdecydowali się umieścić smaczki i odniesienia związane z Beatlesami?
Tutaj oczywiście można spekulować, ale generalnie Doktor Who jest bardzo, bardzo zakorzeniony w brytyjskiej kulturze. Samo to, że wszyscy aktorzy, którzy grali kiedykolwiek doktora, jeden tylko warunek musi spełniać, muszą być Brytyjczykami. Oczywiście jest to zupełnie nieformalne, ale tak to właśnie jest, pod takim kluczem to wybierają i ja myślę, że chodzi właśnie o to, no Beatlesi są również bardzo fundamentalnie zakorzenieni w brytyjskiej kulturze, prawda?
No tak, to prawda.
No jasne i myślę, że to właśnie to jest ten powód, że Doktor Who jest jakby jako ten element brytyjskiej kultury lubi właśnie sięgać również po również takie mocno, mocno zakorzenione w Wielkiej Brytanii rzeczy, na przykład właśnie tutaj Beatles. Oczywiście to jest tylko teoria, ale ja myślę, że to dlatego. Poza tym druga rzecz, no generalnie doktor, już mówię, wewnątrz uniwersum jako postać, lubi generalnie spotykać różne postaci historyczne, związane z historią, które w jakiś sposób zmieniły świat, zmieniły powiedzmy otoczenie, swoją branżę i tak dalej. I to też jest moim zdaniem druga rzecz, która tutaj może być tą decyzją o tym, że kilkakrotnie tam pojawiały się nawiązania do Beatlesów albo nawet oni sami.
A tak trochę na marginesie, czy jakieś inne istniejące realnie zespoły miały też swoje miejsce w Doktorze Who, czy tylko oni?
Oj, szczerze mówiąc nie wiem, trzeba by to sprawdzić, ale ja myślę, że o jakichś tam również równie znanych zespołach myślę, że coś by się znalazło, a nawet sprawdzimy to teraz. Powiedzmy, jeśli wpiszemy, rzuć jakiś znany zespół.
The Rolling Stones.
Rolling Stones. Magia doktorowej Wikipedii. Co nam powie? Mamy jakiś wpis. I już. O Rolling Stonesach zdecydowanie mniej, jest tylko kilka nawiązań, kiedy doktor wspomina, widzę tutaj, wspomina swoim towarzyszom o Rolling Stonesach, albo widzę, że towarzysze porównują jakieś wydarzenia na obcej planecie do koncertu Rolling Stonesów. Także trochę jest, ale zdecydowanie mniej.
Aha, no ale zawsze coś jednak.
Zawsze coś. Dokładnie. I jak już wspomniałem, w Doktorze pojawiają się bardzo często różne postaci historyczne. No, w 2005 roku mieliśmy, w jednym z odcinków był Dickens, jeden w ogóle z najsłynniejszych odcinków, nawet współczesnych serii, ale nie tylko. Był to odcinek o Vincencie van Goghu. A gdyby w którymś z nowych odcinków mieliby się pojawić Beatlesi, to jakich aktorów chciałabyś zobaczyć grających ich?
No to jest znowu niełatwe pytanie, ponieważ kiedy przeglądałam katalog takich znanych aktorów, względnie młodych, to niemal żaden nie był szczególnie podobny do Beatlesów, ale jeżeli się dobrze poszuka, to myślę, że kogoś się znajdzie. Na przykład pomyślałam, że do Johna bardzo podobny jest, może nie bardzo, ale jednak przypomina go aktor, który nazywa się George MacKay. Nie wiem, czy znasz, to taki chyba mało znany.
Kojarzę z wyglądu.
O, ale jeżeli chodzi o Ringo, to mógłby się w niego wcielić Simon Helberg. Widziałam jego zdjęcie właśnie z taką typową beatlesowską fryzurą, więc pasowałby. Jeżeli chodzi o Paula, to myślę, że powinien go zagrać Ben Whishaw, ponieważ myślę, że obaj mają niesamowity urok osobisty i taką delikatność w sobie, więc odpowiednia charakteryzacja i damy radę. A jeżeli chodzi o Harrisona, to niestety nie udało mi się znaleźć pasującego aktora. Może dlatego, że był tak przystojny, że nikt mu nie dorównuje aż do tej pory.
O, rozumiem. Ja jeszcze myślę, że bardzo dobrym pomysłem byłoby, gdyby tych Beatlesów dać do towarzystwa 12. doktorowi. Wytłumaczę dlaczego. Dlatego, iż był taki moment, kiedy doktor zaczyna grać na gitarze. 12. doktor generalnie lubił grać na gitarze i w pewnym momencie w jednym z odcinków zrobił taką akcję do takiej XI-wiecznej tawerny wjechał na czołgu, grając na gitarze elektrycznej.
<laughs>
Ja myślę, że właśnie szczególnie do niego, do takiej jego troszeczkę rockowej stylówki pasowałby sławny zespół muzyczny.
Tak, zresztą nie wiem, czy ci kiedyś nie wysyłałam, w 1965 roku powstał taki film z Beatlesami, mający być parodią serii z Bondem pod tytułem Help. I oni tam w pewnej scenie ukrywają się na poligonie wojskowym przed taką bandą religijnych świrów, którzy chcą zabić Ringo. To długa historia. No i na tym poligonie wojskowym jest też czołg i pojawia się przez jakiś czas w kadrze, więc <laughs> tutaj też
O, to byłoby naprawdę świetne. Szkoda, że właśnie aktor 12 doktora Peter Capaldi już nie gra, ponieważ on też on generalnie również zajmuje się cały czas muzyką. Myślę, że to byłoby bardzo ciekawe połączenie.
Tak, myślę, że tak. A Peter Capaldi to był chyba jeden z takich bardziej sędziwych doktorów.
O, raczej tak. Tym bardziej, że tuż przed nim był Matt Smith, najmłodszy wiekiem aktor, który się wcielał w doktora. Był to bardzo silny kontrast.
Aha, ale myślę, że zamierzony.
A, jak najbardziej, myślę, że tak, ponieważ to chcieli pewnie podkreślić tą dużą zmianę, jaka jest z jednego doktora na drugiego.
No tak, to na pewno. I tak się zastanawiałam też, jaka jest inna seria, która miałaby tak długą rozpiętość czasową i byłaby taka kultowa. I pomyślałam, że właściwie myślę, że Bondy, wspomniane już tutaj, dlatego też, że aktorzy się tam zmieniają, tak jak w Doktorze Who.
To prawda. Być może jeszcze Star Trek, chociaż na ile się orientuję, Star Trek ma jakby takie różne serie. Nie jest to taka jeden ciągły program, tylko ma jakieś takie swoje różne, różne serie.
Aha, no tak. Star Trek jest zresztą też dość taki memiczny, z tego co widziałam.
Nawiasem mówiąc, pozwolę sobie przemycić mój ulubiony żart. Zawsze kiedy ktoś mnie pyta, czy oglądałem Star Trek, mówię, że tylko ten jeden odcinek, gdzie profesor Xavier zostaje porwany przez Cybermenów.
<laughs>
Jak to ktoś mi kiedyś napisał, sposób, żeby wkurzyć naraz dużą ilość fandomów.
No tak, a fandomy już ze swojej definicji są dość wkurzone.
To prawda.
Myślę, że będziemy powoli kończyć.
Okej, dzięki wielkie za zaproszenie.
Chyba że chciałbyś jeszcze coś dodać.
Nie, myślę, że to wszystko.
No to dziękujemy Wam bardzo za wysłuchanie naszej audycji, nazwijmy to. I jeszcze chciałam Was poprosić jak zwykle o zostawienie łapki w górę, o danie subskrypcji i też informuję, że założyłam fanpage na Facebooku, więc jeżeli chcecie, to możecie tam zajrzeć i zostawić lajka, bo będą się pojawiać pasty i memy mojego autorstwa.
O, dobrze wiedzieć, ja już oczywiście polubiłem, więc czekam na pierwsze.
O, no to myślę, że za niedługo się pojawią.
Okej.
No to do usłyszenia.
Do usłyszenia, cześć.